A witam Was w tym filmiku. Omówię, jak wziąć kartę kredytową albo kredyt na platformie Revolut. To jest bank internetowy, który proponuje właśnie użytkownikom za regularne wpłaty właśnie tutaj na ich konto bankowe i użytkowanie tego banku. Tak naprawdę Revolut się niczym nie różni od innego banku komercyjnego, tak? Tym się tylko różni, że ma więcej opcji. I tutaj też nagrywam ten filmik dla ludzi, którzy mają różnego typu zajęcia komornicze, tak? I różnego typu właśnie takie problemy finansowe, z którymi nie mogą sobie poradzić zwykły bank, tak, albo jakieś inne instytucje. Już nie mówię o chwilówkach, tak po prostu na tej zasadzie, że jesteśmy w biku, nie da nam pożyczki albo kredytu, tak. Tutaj na tej platformie jest całkiem inaczej, bo regularne właśnie używanie tego konta bankowego, tak, daje nam różnego profitu, karty kredytowe i kredyty. I to jest na dobrej właśnie stopie procentowej. Właśnie tak to wygląda. Korzystanie z Revolut, tak, jest bardzo proste i naprawdę bardzo szybko. Bank Revolut tak daje właśnie karty kredytowe albo kredyty. Kredyt, który oferują, to jest aż do 150 tysięcy złotych, tak. Więc nawet można wziąć taką pożyczkę, aczkolwiek no trzeba tutaj trochę właśnie pooperować tutaj na tej platformie. Karty kredytowe przysyłają do domu, tak. To jest bez problemu. No i to właśnie nagrywam dla tych osób, które szukają różnej alternatywy właśnie, żeby być po prostu wolnym, no tak, żeby po prostu mieć wolne konto internetowe od zajęcia różnego typu komorników i jakichś tam innych główien, tak. Revolut proponuje trzy plany, tak, to jest plan premium płatny 30 zł, plan plus, który jest na start, to jest 14 zł, 14 zł, no i jeszcze plan metal, tak. To trzeba już indywidualnie sobie wybrać, kto co lubi. Ja używam na razie platformy Plus i I powiem Wam, że po 2 miesiącach właśnie korzystania z tego konta, tak, dostałem kartę kredytową na 1500 zł, tak, więc po 2 miesiącach tutaj właśnie działania na tej platformie, tak, i po prostu zasilanie tutaj konta i operowanie z karty, bo kartę przysyłają do domu, tak, po prostu dostałem kartę kredytową, aplikowałem, dostałem na 1500 złotych, więc jeżeli chodzi o takie właśnie profity, to właśnie proponuję Revolut. Ja też jestem obciążony, bo ja też jestem obciążony różnymi typami kredytów, tak? I to jest jako jedyna alternatywa, którą właśnie znalazłem i Wam proponuję, tak?